Cześć, powiem Wam jeszcze jedną rzecz, jaką zaobserwowałem tutaj, jeżdżąc jako kurier. Chodzi tutaj o policję, że policja tutaj jest bardzo łagodna, pod... obchodzi się z tobą jak z jajkiem. Widziałem wielu agresorów, wiele, wiele jakichś bujek i policja przyjeżdżała i naprawdę nawet tych agresorów traktowała w miarę normalnie, czyli nie podchodziła od razu agresywnie do nich, nie używała siły, tylko starała się jakoś słownie przegadać. Te interwencje trwały dłużej niż w Polsce, zdecydowanie, ponieważ do ostatecznych środków dochodziło tylko wtedy, gdy już naprawdę musiało do tego dojść, gdzie ktoś ani groźbą, ani prośbą nie, nie reagował. Wiem, że w Polsce to działa trochę inaczej z tą policją, że od razu potrafią użyć siły, nawet w takich, no przy takich mietkach, wiecie, spod sklepu czy coś. No i tutaj w Niemczech policja do takiej osoby podeszłaby zupełnie inaczej. I wiecie, jak ktoś też podchodzi do ciebie w taki sposób, to inaczej się na tą policję patrzy.